Nieczysta kobieta pocznie w tym samym czasie nieczystego syna, ponieważ starożytny wąż, który połknął Adama, jego, to jest Antychrysta, rozedmie w ten sposób wraz z całym swoim zamieszaniem, aby ani jakieś dobro nie weszło w niego, ani nie mogło być w nim. Będzie bowiem wychowywany w ukrytych i różnych miejscach, aby nie został poznany przez ludzi i zostanie wtajemniczony we wszelkie diabelskie sztuczki. Będzie trzymany w ukryciu aż do pełnych dni swego wieku, tak aby długo nie ujawnił perwersji, które w nim będą, aż się nie rozpozna pełnym i obfitującym we wszelkie niegodziwości. Od początku zaś jego narodzin zakipią liczne walki, sprzeczności yy, najliczniejsze rządzących przywódców i w swojej słuszności zostanie zaciemniona płomienna sprawiedliwość, a miłość wygaśnie w ludziach.
Zrodzi się także w nich gorycz, złośliwość i szorstkość. I będą tak wielkie herezje, aby także heretycy jawnie i bez wahania głosili swoje błędy. Taka będzie wątpliwość i niepewność w katolickiej wierze chrześcijan, aby ludzie mieli wątpliwości, kogo nazywają Bogiem. I liczne znaki pojawią się na słońcu, księżycu i gwiazdach, i na wodach, i na pozostałych elementach i stworzeniach, tak aby również w tych anomaliach swoich, jakby na namalowanym obrazie, zapowiadały powyższe zła. Stąd także taki smutek opanuje w owym czasie ludzi, aby śmierć mieli jakby za nic. Ci zaś, którzy w wierze katolickiej będą wówczas doskonali, oczekiwać będą w wielkim skruszeniu, co zechce zarządzić Bóg. I te uciski postępowały będą w ten sposób tak długo, aż syn zatracenia otworzy swe usta ku przeciwnej doktrynie. Lecz gdy ów wzniesie słowa fałszywości i swego zwodzenia, wówczas zadrżą niebo i ziemia. Łańcuch obroży sprawiedliwości, który uczynił Paweł, schodzący aż do mocy stóp tejże, tknięty jakby wielkim podmuchem wiatru, zostanie wówczas poruszony pierwszy raz, ponieważ aż do tego czasu pozostawał mocny i niewzruszony. Paweł oczywiście umocnił naukę swoją licznymi cudami tak stanowczo i ozdobił ją najgłębszymi słowami tak okazale, aby tak przetrwała aż do końca świata. W jaki to sposób przedstawia i ten sam łańcuch wstępujący do stóp tejże sprawiedliwości, jakby do końca świata. Sam także święty Paweł poprzez prawdę w uniesieniu swego ducha powiedział wierzącym o drugim nadejściu Syna Bożego i o zabójczym ataku Syna Zatracenia, mówiąc: Niech nikt was nie przestraszy, ani przez ducha, ani przez mowę, ani przez list niby przez nas przysłany, jakoby nastawał dzień pański. Niech nikt was nie zawiedzie w żaden sposób, ponieważ jeżeli nie nadejdzie pierwsze odstępstwo i nie będzie objawiony człowiek grzechu, syn zatracenia, który się sprzeciwia i wynosi ponad wszystko, co nazywa się Bogiem, albo co odbiera cześć, także zasiądzie w świątyni Bożej, ukazując się, jakby był Bogiem. Której to sentencji zrozumienie jest przyjmowane w ten sposób: wy, którzy jesteście Boży i którzy wierzycie słowom Boga, bądźcie uważni, abyście w sercach waszych nie zostali wstrząśnięci żadnym terrorem, to znaczy ani duchowym oszukaństwem, ani słownym zwiedzeniem, ani przez pisma, jakoby do was prawdziwie były skierowane, że niby nadszedł ów dzień, który Stwórca ujawni wszystkim sercom ukrytym.
Strzeżcie się także, aby ktoś was nie nakłonił zwodniczo do żadnej okazji poprzez iluzoryczne i fantastyczne dzieła, ponieważ o ile nie nadejdzie ów czas, w którym zostanie spustoszona kościelna godność i w którym zostanie zdeptana prawdziwa wiara, co jest rozumiane jako odstępstwo, które stanie się w czasie syna zbrodni, którego matka jest oceniana nieczystą, nieznająca przez nikogo będzie brzemienną i zostanie objawiony, nieznająca przez kogo będzie brzemienną i zostanie objawiony ten, który będzie człowiekiem grzechu, już od swego początku cały zostanie napełniony grzechami, stąd i tak zostanie grzesznikiem, powtarzając i gromadząc wszelkie grzechy i synem najokrutniejszego zatracenia, ponieważ cały będzie trwał w zatraceniu. Dlatego też tych wad, które są przeciwne Bogu, będzie nauczał ludzi, którymi ów zwodziciel tak rozpali rodzaj ludzki, w jaki to sposób sam zaczął szaleć po raz pierwszy, gdy chciał być podobny Bogu. I dlatego także będzie sprzeciwiał się wszystkim czczącym Boga i wyniesie się ponad wszelkie stworzenie, nazywając się Bogiem i rozkaże być czczony tak jak Bóg. Nie wierzcie więc, że niby nadszedł wówczas dzień pański, to znaczy w którym miałby zostać osądzony okręg ziemski, ponieważ świat miałby niby właśnie otrzymać swój koniec. Gdyż będzie to zwodzenie Antychrysta, udającego nadchodzącego, karzącego Boga. Ponownie ten sam święty Paweł, napełniony Duchem Świętym, mówi: bowiem już działa tajemnica nieprawości, tak aby ten, który teraz trzyma, trzymał, dopóki ze środka nie zostanie usunięty, której to sentencji zrozumienie jest przyjmowane w ten sposób. Ukryta pokusa objawiła się już w dziełach heretyków, których pociski posłał przodem szatan, nakłaniacz nieprawości, pragnący zdusić prawdę prawdziwej wiary. Dlatego też właściwym zamiarem i dobrym usiłowaniem była chęć w każdym wiernym człowieku, aby ten, co trzyma wiarę apostolską i prawdziwie katolicką, teraz trzymał ją mocno, niewzruszoną stabilnością i stał w niej, dopóki jest w środku tym, który jest pomiędzy jego narodzinami a zgonem. Ponieważ w pobliżu czasu syna zatracenia, wiara odchylająca się od mocy swojej, już zgięta, zostanie złamana. Bowiem ten, kto ma kościelną wzniosłość w Bogu i słuszną wiarę, trzyma coś wielkiego, bowiem przez nią wejdzie do niebiańskiego królestwa. Kto zaś nie ma wiary, nic nie trzyma, ponieważ idzie na zatracenie. I tak również człowiek trwa w środku mocy Bożej, gdyż zanim został uformowany człowiek, był Bóg. I po tym, jak człowiek będzie cieleśnie zakończony, Bóg będzie trwał w swojej mocy.
Starożytny bowiem wróg, czyli szatan, którego moc Boża wyrzuciła w jezioro otchłani, w jaki sposób spadł gwałtownie w wodę ołowiu, ponieważ chciał ustanowić nieprawość, gdy Bóg jest sprawiedliwy i prawdziwy i żadnego nie ma podobnego sobie. Gdyż przez siebie samego, wiecznie istniejący, uczynił wszystko z niczego. Niemniej, ponieważ diabeł zwyciężył pierwszego człowieka, mniema, że przez innego człowieka, to znaczy Antychrysta, będzie mógł dokonać tego, co niegdyś przedsięwziął, gdy spróbował walczyć przeciw Bogu. Przez diabła zatem otworzy oczywiście usta Antychryst i wyleje nimi przewrotne doktryny, jak zostało zapowiedziane. Zniszczy wszystko, co Bóg ustanowił w starym i w nowym prawie i zatwierdzi nieczystości i inne temu podobne grzechy, jako nie będące grzechami. Powie bowiem, że nie jest grzechem, jeżeli ciało rozpala się ciałem, twierdząc także, że wszelka czystość została zarządzona przez niewiedzę, ponieważ gdy człowiek z jednej strony jest namiętny, a z drugiej chłodny, ciepło i zimno powinny działać w nim nawzajem dla zachowania umiarkowania. A z innej strony powie do wiernych: treść waszego prawa została ustanowiona przeciwko prawu natury, to znaczy, że człowiek nie powinien być ciepłym, namiętnym, podczas gdy w jego tchnieniu jest ogień, który rozpala całe ciało ludzkie. Zatem w jaki sposób może być człowiek przeciw swojej naturze zimnym? Lecz czy człowiek porzucił rozum, żeby nie rozpalać ciałem innego ciała? Człowiek bowiem ten, to jest Jezus, którego nazywacie waszym nauczycielem, dał wam prawo, które jest ponad miarę, gdyż tak to widzieć wam przykazał. Ja zaś mówię, trzymajcie się tych no dwóch sposobów, to znaczy ciepła i chłodu, i pokrzepiajcie się nawzajem i rozważcie, aby się oduczyć tych niesprawiedliwych nakazów rzeczonego człowieka, czyli Jezusa. Ponieważ chociaż rozkazał, aby ludzie nie rozgrzewali się wzajemnie, oni sami jednak, wbrew jego nakazom, uprawiali cieleśnie swoją naturę. Spójrzcie zatem, niezwiedzeni odtąd niesprawiedliwą doktryną, ponieważ we mnie jest to, co możecie czynić lub nie. I ani wasz nauczyciel Jezus nie przedstawił wam słusznych twierdzeń, bowiem chciał on, żebyście byli jak duch, który nie jest okryty ciałem, ale wówczas ów duch nie byłby czynny, gdyby stworzone ciało ludzkie tak nie było zrodzone, że jest formowane przez ogień, gdyż jeżeli nie byłoby stworzeni synowie, nie miałoby możliwości działania. Stąd i wy poznajcie, czym jesteście, bowiem ten Jezus, który nauczał was pierwszy, zwiódł was i nie mówił wam Nie pomógł wam w niczym. Ja zaś wpoję wam, abyście poznali samych siebie i poznacie, czym byliście, ponieważ stworzyłem was i cały jestem we wszystkich. Tamten zaś Jezus, przypisując wszelkie swe dzieła innemu, to jest Bogu Ojcu, od siebie samego niczego nie był mówiący, ponieważ z siebie nic nie mógł, lecz ja mówię od, ode mnie samego i poprzez mnie samego mogę wszystko. Takimi zatem słowami i innymi podobnymi ów nieszczęsny syn zatracenia zwiedzie ludzi, nauczając ich, aby żyli wedle smaku ognia cielesnego i dokonywali wszelkiej woli swego ciała, przeciwnie do nauczań Starego i Nowego Prawa, które wzywają ludzi do czystości, to znaczy tak, aby dzięki czystości nie przekraczać swego stanu, to jest duchownego, małżeńskiego lub wolnego. I w ten sposób Lucyfer zaneguje przez owe fałszywe pouczenia Antychrysta sprawiedliwość Bożą. I wszystko, co rozpocznie czynić, będzie mniemał, że może dokonać przez siebie samego. Chrzest chrześcijański odrzuci, w jaki to sposób i sam został odrzucony przez chrzest. To znaczy, że Antychryst będzie miał jakiś pseudosakrament na przyjmowanie odstępców od Jezusa i na przeciwieństwo, czy też parodię chrześcijańskiego chrztu, w którym to przecież następuje wyrzeczenie się diabła. Stąd w ten sposób będzie zmyślał sobie podporządkować i zapanować nad taką liczbą ludzi, aby w porównaniu do jego liczby Syn Boży miał wówczas na świecie mniejszą liczbę wiernych. Wspomniany także człowiek jest nazwany człowiekiem grzechu, ponieważ dokona wszelkich rodzajów zła i dlatego, że wszystkie one zostaną zrzucone na niego, nazwany synem zatracenia, ponieważ będą go opanowywały śmierć i zatracenie. I jak zostało powiedziane, zwodząc przewrotnymi i najbezbożniejszymi sposobami pociągnie do siebie mnóstwo ludzi, następnie uczyni się adorowanym jak Bóg, zapewne, jak to święty Jan opisujący dzikość Antychrysta pod wyobrażeniem bestii mówi. Wielbili ją wszyscy, którzy zamieszkują ziemię i których imiona nie są zapisane w Księdze Życia Baranka, której to sentencji zrozumienie także w ten sposób jest przyjmowane o przyszłości. Skłonni ciałem i umysłem uwielbią bestię nieprawości, którzy to mieszkania serc swoich zanurzą w rzeczach ziemskich i których imiona nie są zapisane znakami świętości w tym wiecznym życiu, w prośbie, o które nie jest znalezione oszustwo. I dlatego na zatracenie będzie zapisany każdy, kto czcząc uwielbi zatraconego człowieka i kto nosi w swoim sercu napis szatana, który został wypędzony przez Boga, ponieważ ze względu na siebie samego chciał być Bogiem. Stąd i został nazwany śmiercią, gdyż uciekł od życia, w którym nie jest znaleziona żadna śmiertelność, lecz które ożywia wszystko. I wszyscy owi, którzy oddadzą się temu zatraconemu synowi szatańskiemu, Antychrystowi, czyniąc jego dzieła, nie zostaną zapisani w księdze życia baranka, ponieważ baranek ten jest Słowem Bożym, przez które słowo, niech się stanie, stworzył Bóg wszelkie stworzenie. Diabeł zaś w Starym i Nowym Testamencie ciągle miał swoich zwolenników. W Starym zapewne przez czcicieli Bala, w Nowym zaś przez Saduceuszy. Z kolei prawo Boże jest zaś korzeniem sprawiedliwości, w której radowali się patriarchowie i prorocy, gdy znieważyli na początku nieczystego Bala. Gałęzią jest zaś Ewangelia, której owocem okazuje się świadectwo zmartwychwstania Chrystusa, który ujarzmił stanowczo bożka Bala i Saduceuszy. Następnie zaś od tamtych, to jest wyznawców Bala i Saduceuszy, wywodzą się heretycy, którzy sprzeciwiali się stanowi pierwotnego wzrostu chrześcijaństwa. I błąd ich był gorszy od wcześniejszego, ponieważ zanegowali oni w całości Boga w Jego stworzeniu i w żyjących duszach. Wszyscy zatem oni uwielbiają nieszczęsną bestię, to znaczy zatraconego człowieka, i powiedzą, że porzucają wiarę we wszechmocnego Boga, gdyż nic im nie stoi naprzeciw, jeżeli opuszczą pouczenia Boże. I tak ich niewierność jawi się wstępować do wspomnianej złotej głowy leoparda w rzeczonym łańcuchu i obroży, które oznacza Antychrysta, który nazywając się Bogiem, jakby złotą głową, przez sztuki diabelskie i poprzez pobudzenie elementów uczyni straszne zjawiska największych burz. Co dozwoli Bóg tak być uczynionym, aby wszelki rodzaj ludzki poznał Jego, to jest Antychrysta, upadek. Dlatego bowiem, jakby dla zbawienia ludu swego przez zabicie się śmierci przez powstanie będzie udawał zmartwychwstanie. I uczyni jakiś napis napisany na czołach postępujących za nim, przez który sprowadzi na nich wszelkie zło.
zwodząc człowieka, tak jak starożytny wąż, aby także następnie mieć w swojej niewoli rodzaj ludzki. Rozpali żądzę i przez ów napis tak na nich wpłynie sztuką magiczną przeciw chrztowi i przeciw imieniu chrześcijan, aby od niego nie pragnęli się oddzielić i aby wszyscy zostali nazwani wedle niego samego, w jaki to i sposób są chrześcijanie wedle Chrystusa. Ten napis miał Lucyfer długo w sobie i nie ujawnił go żadnemu człowiekowi, z wyjątkiem tego jednego, którego całkowicie opanuje w łonie jego matki. I dlatego spodziewa się również, że przez niego będzie mógł dokonać wszelką swą wolę. Lecz ten sam zatracony człowiek duszę i to, że żyje, będzie miał nie od diabła, lecz od Boga, kiedy i sam najnieszczęśliwszy sędzia dawnego zwodzenia, to jest diabeł, który znienawidził wszelkie dobra, żywot swój przyjął od Boga. Bowiem jedynie Bóg jest życiem i wszystko, co oddycha i wszystko, co żyje, porusza się dzięki Niemu, ponieważ sam jeden jest początkiem bez początku. Jak Lucyfer walczył w niebie przeciw Bogu, tak również przez tego zatraconego człowieka będzie próbował walczyć na ziemi przeciw ludzkiej naturze Syna Bożego. I to uczyni przez ten napis, który będzie negował Boga i Stwórcę wszystkiego, siebie uważając za udzielającego swoim zwolennikom bardziej oświecających darów, niż Chrystus, Syn Boży, udzielił wierzącym w Niego. Napis ten zaś nie będzie wcześniej widziany lub znaleziony w żadnym języku, gdyż Lucyfer wynajdzie go najpierw w sobie samym. I temu, to jest Antychrystowi, dlatego wyjawi podstępnie, aby przez to zwiódł ludzi i aby nie rozpoznali oni swego Stwórcy. I przez to samo oszuka w ten sposób niewiernych, aby każdą miarą nie czcili inaczej niż według tego, do czego przywykli i co im się podoba. Czyli Antychryst utwierdzi wszelkich pogan w ich przekonaniach. Powie bowiem ten syn zatracenia, że jak upada ścięte drzewo, dopóki go malarz nie przygotuje i nie ozdobi, aby było podziwiane przez wszystkich, taki również nie będzie miał czci narodzony człowiek, dopóki nie będzie wielbił owego napisu, ponieważ jest w nim większy ratunek i moc, niż była w stworzeniu człowieka. Niemniej Bóg zniszczy wszelki wysiłek tego napisu wraz z jego autorem. Pismo Święte zaś, które dał Duch Święty, nie przeminie. Gdy zatem tymi fałszywymi znakami Antychryst przedsięweźmie przyciągnąć do siebie ludzi wszelkiego rodzaju, święci i sprawiedliwi zostaną wstrząśnięci w wielkim strachu.